Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku raka na czytanie miesięczne na wrzesień 2021 roku. Przyglądamy się, jaka energia dla wszystkich osób urodzonych w znaku raka we wrześniu 2021 roku. Co do Was idzie, kochani? Jaki to będzie dla Was miesiąc, dla wszystkich raków? Ten wrzesień 2021. Przygotowałam dla Was już i wylosowałam, żeby nie przeciągać, bo i tak te filmy długie, jedną runę i przesłanie od wróżek, ze względu na to, że mamy rozpoczęcie nowego roku numerologicznego we wrześniu, jak również nów w Pannie, który powinien dosyć istotnie się zaznaczyć. A może z różnym natężeniem u różnych znaków, ale postanowiłam wybrać. Dobrze, co u raków? Powiedzcie karty. Główny temat, kochani. O nie wiem, czy ja tutaj za daleko nie wyjechałam. Mam nadzieję, że to widać. Gwiazda w podstawie. Wyzwanie, czyli co pomaga albo przeszkadza Wam. Dziewiątka kielichów. Co jest podstawą tej sytuacji? Siódemka kielichów. Co odchodzi do przeszłości? Sąd. A co, kochani, macie w głowie? Dwójka mieczy. Co do Was przychodzi? Dwójka kielichów. Jakie są Wasze możliwości? Rycerz kielichów. <clears throat> Wpływy z zewnątrz, czyli otoczenia. Ósemka kielichów, mocno kielichowo. Co warto wiedzieć? Szóstka kielichów i ewentualny wynik czwórka kielichów. A w tle umiarkowanie. No dobrze, to może na początek odkryjemy runę. Mamy tu runę Kenaz. Kowal wykuwający coś, może miecz z takiego żelastwa. Kenaz, kochani, to szósta runa w futarku, czyli zachowanie takiej równowagi, balansu, Ale niebierne, niebierne, kochani. Runa Kenaz to jest żywioł ognia. Mówi o tym, że możemy tworzyć, możemy kreować. Ten kowal z tego żelastwa może za chwilę wyczarować swoimi rękami, wytworzyć miecz. Miecz może być odcinający, ale może być również obronny. To znaczy zależy od nas, jak energię wykorzystamy. Generalnie Kenaz mówi o otwarciu się na swój wewnętrzny ogień, na swoje wewnętrzne możliwości. Czyli tak naprawdę każdy ma w nas taki potencjał, każdy ma z nas taką możliwość, tylko nie każdy z niej korzysta. A Kenaz mówi, otwórz się na swój potencjał. To jest ogień, który wypływa z nas. Daje nam oświecenie, daje nam mądrość. Należy tylko sprawdzić, czy te nasze działania, ten ogień nasz, ta pasja jest dobrze ukierunkowana. Bo pamiętajcie, że ten kowal, no, przy takiej pracy on może również zrobić sobie krzywdę, może się poparzyć, może kogoś poparzyć, tak? Trzeba sprawdzać, czy nasze działania są właściwie ukierunkowane. Runa Kenaz to też jest czas, żeby zaczynać coś od nowa, od początku. I tutaj by pięknie kolorowało z kartą sądu ostatecznego, która odchodzi do przeszłości, czyli coś rozpoczęliście. Być może tutaj ta Kenaz podkreśla ten moment, że rozpoczęliście jakiś, jesteście na etapie planów, czy w fazie przygotowań do czegoś, co dla was w późniejszym etapie będzie prowadziło was do sukcesu. Runa mówi, żeby po prostu działać w tym kierunku, żeby nie ustawać. Jest to też runa płodności, witalności, seksualności. Czyli tutaj mocno mówiąca runa o działaniu, nie staniu w miejscu, nie zatrzymywaniu się, nie załamywaniu rąk, albo nawet, już nie mówię o załamywaniu rąk, ale o tym, że czekaniu na coś. Nie, czekanie jest niewłaściwym podejściem. W runie Kenaz mamy informację działaj. Działaj. O, jakaś mucha mi tu wpadła. Ta runa mówi o tym, żebyście wykorzystywali swój wewnętrzny potencjał.
Jest to też runa tworzenia, tak? Bo on tworzy ten miecz z kawałka pręta, więc tak naprawdę no, my możemy kreować nasz świat tak, jak uważamy, tak? Jak chcemy, jak nam się podoba. To jest taki wewnętrzny nasz ogień po prostu, który możemy wykorzystać do takich form. Zamanifestują się te rzeczy, w które włożymy wysiłek i energię po prostu. Ale na pewno jest to karta, która mówi, jest to runa, która mówi o tym, żeby działać, ukierunkowanie, nie spalać się na darmo i żeby te działania były twórcze, to wtedy mogą przynosić wymierne efekty. No i przejdźmy do tarota. Karta gwiazdy w obecnej sytuacji. Karta nadziei, karta uzdrowienia, pomyślności. Czyli raki mają nadzieję, że jutro będzie dobrze. To jest znamienne dla gwiazdy, że nie jest dobrze teraz, tak? No, mogłoby być zawsze lepiej, może źle nie jest, ale mogłoby być zawsze lepiej, ale jutro będzie jeszcze lepiej, tak? Tu jest to połączenie też zarysowane z wszechświatem, że jesteśmy pod opieką. Nawet jeżeli są trudniejsze momenty, to raki są pod opieką wszechświata, żeby się nie martwiły, przyjdzie ten moment i dla nich, kiedy wszystko się wyklaruje. Co pomaga bądź przeszkadza? Dziewiątka kielichów. I powiem tak, w dziewiątce kielichów po pierwsze pomagać może fakt, że w dziewiątce my sami zapracowaliśmy na swoje kielichy. Te kielichy są wypracowane wyłącznie pracą naszych rąk, naszymi rękami, w związku z tym bardzo nas cieszą. Ale dziewiątka kielichów może też przeszkadzać, a to z tego powodu, że my w dziewiątce, moi drodzy, mamy trochę takie czasami podejście na tradycyjnej karcie Ridera Waite'a jest osoba, która siedzi z zaplecionymi rękami w takiej pozycji jak w czwórce denarów niemalże, tak szeroko rozstawione kolana. Siedzi, zaplecione ma ręce, a z tyłu za nim są wszystkie 9 kielichów, które sobie sam opracował i tak jakby chciał powiedzieć, ha, no to co wszechświecie masz mi do zaoferowania, bo ja to tutaj to mam dużo, no. Proszę, słucham.
Takie, wiecie, trochę podejście. Taki sposób podejścia w tej dziewiątce może nam przeszkadzać. Tutaj nie jest na tej karcie to tak narysowane, ale mówię w negatywie, że możemy podchodzić do pewnych kwestii nie z taką ufnością, że wszechświat nad nami czuwa i że w odpowiednim momencie nam to przyśle, tylko właśnie z taką buńczucznością trochę. I tutaj to jako ostrzeżenie bym wtedy tak kierowała do Was. Natomiast informacja dobra jest taka, że właśnie to Wy jesteście sprawcami tego, co Was cieszy, tak? Wszystko w Waszych rękach tak naprawdę. A co jest podstawą? Siódemka kielichów. Wiecie co, to jest taka niemożność podjęcia decyzji. Zobaczcie, jak on się tu zastanawia, jak on się tu na tej karcie bije z myślami. Widzicie to? Jak on główkuje, ta, a może ta, tamta, a może tamta. To jest podstawą, czyli albo brak możliwości wyboru w odpowiednim momencie, w odpowiednim czasie, bo to też, wiecie, no, okazje nam się jakieś trafiają, ale czasami jest tak, że okazja jest okazją, tak? Nie będzie stała wiecznie i czekała na nas. W związku z tym podstawą tej sytuacji teraz, tak jakby tego zawieszenia odrobiny działań, jest albo brak możliwości podjęcia działań w odpowiednim czasie, wcześniejszy, albo mnogość opcji, ciężko się było na coś zdecydować i to spowodowało, że w tej chwili to tak żywicie nadzieję, coś tam macie, ale nie wiecie co dalej za bardzo, tak? Ufacie, że będzie dobrze, no ale było tyle opcji, a teraz to tak tej nitki do gwiazdy się tam trzymacie, tak? Czyli zbyt wiele możliwości, zbyt dużo wahania jest podstawą tej sytuacji i brak konkretnych wyborów albo zbyt późno dokonane wybory, tak? Co odchodzi do przeszłości? Sąd. Karta sądu mówi o tym, że dostaliście jakąś szansę od losu wrócić do tematu, który dawno już został zarzucony. Czyli drugie podejście do czegoś macie. Mieliście, bo to już odchodzi do przeszłości. Robicie drugie podejście do czegoś. Ale w karcie sądu mamy połączenie przeszłości z przyszłością, czyli tego, co było, z tym, co może być, co będzie, poprzez nasze doświadczenia. Czyli my w sądzie rozpoczynamy coś od nowa. Wszechświat stwarza nam taką możliwość rozpoczęcia czegoś od nowa, ale bazując już na doświadczeniach. Coś próbowaliśmy i nam nie wyszło. To teraz wiemy, że już do tych drzwi nie pukamy, zapukamy do innych. To jest tego rodzaju doświadczenie, tak? Bogatsi jesteśmy o porażki, które wtedy odnieśliśmy.
Więc karta sądu, karta karmy odchodzi do przeszłości. Coś już się rozpoczęło. No trochę jeszcze teraz jest tego oczekiwania, bo było jakieś zawahanie, brak decyzji w odpowiednim momencie, ale generalnie jest nadzieja na dobre rozwiązania. Co macie, kochani, w głowie? To są wasze świadome dążenia. No ja bym powiedziała, że stoicie w rozkroku. Bo dwójka mieczy to jest niemożność dokonania wyboru, czyli stajemy przed jakimś wyborem i ni hu hu, ni w prawo, ni w lewo, nie wiemy, którędy, w którą stronę, która opcja dobra. Nie widzimy rozwiązań. Dlaczego? Dlatego, że nie widzimy końcowego efektu. I czasami tę decyzję jest nam bardzo trudno podjąć właśnie tylko z tego powodu. Jakby nie jesteśmy pewni, co nas na każdym końcu drogi czeka. Widzimy samą drogę, ale w którą iść, która to jest ta właściwa. I stoimy, bo nie wiemy. I kochani, tu są ograniczenia nasze myślowe, czyli my mamy ograniczenie na poziomie intelektu. My chłodno kalkulujemy, to mi się bardziej opłaca, czy tamto mi się bardziej opłaca. I nie wiemy, w to, czy w to, tu, czy tu. I ja wam powiem, w dwójce jest rozwiązanie, ale trzeba skupić się i posłuchać swojego wewnętrznego głosu. Czyli ta pani może postąpić do przodu dzięki swojej intuicji. Ona może nie widzieć, ale tu realnego zagrożenia nie ma wokół niej. Tu się nic złego nie dzieje. Jeżeli pójdzie krok w prawo, czy coś jej się wydarzy, pójdzie krok w lewo, tu na tej karcie tylko te kruki ją omotały. I tak naprawdę ona może nie być to marsz, może nie być to, słuchajcie, bieg, ale może postąpić, czyli rozwiązania istnieją. Nie są może one idealne, nie macie pewności, dokąd was tak naprawdę one zaprowadzą, ale z tej pułapki możecie wyjść. Więc w głowie jakaś blokada, jakieś zatrzymanie. Tak jakbyście nie wiedzieli, macie jakieś opcje do wyboru i nie wiecie, z której skorzystać, no bo tak naprawdę nie ma klarowności. A to wcale nie potrzeba. Może wystarczy wam po prostu postąpić krok i już poczujecie ulgę. Co do was przychodzi? Dwójka kielichów. Dwójka kielichów, karta partnerstwa tak naprawdę, kochani. Kogoś do pary. Może to być relacja, uczucie, ale może też być to partner jakiś biznesowy. Czyli osoba, która nam sprzyja. Ona może być zupełnie różna od nas, zupełnie inna. Zobaczcie, jak te dwie dłonie się różnią.
choćby kolorem skóry, tak? Ale one z tych dwóch kielichów czerpią. Czyli mają wspólny cel. Jakby spinają się w tym samym temacie. Więc znajdziecie partnerów albo faktycznych, takich partnerów emocjonalnych, albo partnerów do współpracy, do pomocy, czyli tutaj coś rozpoczęliście, tutaj jakieś tam może mniej lub bardziej trafne wybory, tutaj jakaś blokada, zatrzymujecie się, nie wiecie co dalej, macie nadzieję, że to wszystko pójdzie w dobrym kierunku i tu gdzieś około połowy miesiąca, no może to być różnie, ale po poczuciu takiej mocnej blokady, słuchajcie, bo to też ograniczone może być czasowo bardzo tymi zdarzeniami, wypatrujcie osoby do współpracy. Kogoś, kto wam poda pomocną dłoń, kto pójdzie w tym samym kierunku może. Kogoś, kto was wesprze. Tak może tu być. Jakie wasze są możliwości w danej sytuacji? Wasze nastawienie? No, rycerz kielichów. Słuchajcie, wychodzicie ze szczerym sercem, ze świeżą energią, z taką, słuchajcie, z sercem na dłoni bym powiedziała, bo rycerz kielichów to właśnie taki romantyk, taka, ja bym powiedziała tak, że jeżeli to chodzi o relacje, to może to i fajne, jeżeli tak podchodzicie, bo to wasza energia, wasze możliwości, wy tak możecie zadziałać. Ale jeżeli chodzi o biznesy, to ja bym oczekiwała tutaj bardziej zdecydowanych kart, bo rycerz kielichów jest za bardzo rozmemłany do biznesów. Więc zwróćcie tu uwagę na to, żeby być bardziej konkretnym, żeby bardziej tutaj, jak w tej runie Kenaz, ukierunkować swoje działania, ukierunkować ten swój ogień, a nie takim rozmemłanym być. Z rozmemłania nic nie przychodzi. Natomiast no jeżeli chodziłoby o relacje, no to wasza oferta jest jak najbardziej szczera, otwarta, romantyczna. No tutaj druga strona może być bardzo z tego zadowolona. Ale co na to otoczenie? A powiem tak, a otoczenie ma to gdzieś. No brzydko powiem i brutalnie, bo ósemka kielichów to jest odejście od czegoś, co kiedyś było fajne, co kiedyś służyło. To jest odwrócenie się napięcie. Zobaczcie, to otoczenie wcale nie jest w waszym kierunku. Wręcz przeciwnie. W ogóle was nie wspomaga. Ono już, czyli wasi bliscy, może partnerzy, czy biznesowi, czy życiowi, oni już od was się odwracają emocjonalnie, mimo tego, że wy Tu się z czymś woziliście, tu macie nadzieję, że jakoś to jeszcze będzie. I nawet z otwartym sercem wychodzicie, to otoczenie wam już nie sprzyja. Tu być może będzie ktoś inny, nie otoczenie. Tu ktoś zupełnie nowy może się pojawić. A co warto wiedzieć? Szóstka kielichów mówi o przyjaciołach z przeszłości. No to tutaj, jeżeli przychodzi do was współpraca, partnerstwo, osoba do relacji, to może być już to ktoś, kogo mieliście jakiś czas temu w swoim otoczeniu. Ktoś, kogo już znacie, z kim już kiedyś wasze drogi się zeszły. Może to być przyjaciel, przyjaciółka z lat szkolnych, z poprzedniej pracy, z różnych waszych okresów życia, ale na pewno już to jest osoba, która w waszym życiu już kiedyś zaistniała. Więc tutaj może być to osoba z przeszłości, bo otoczenie najbliższe w ogóle, czy to jeśli chodzi o pracowe, ma was w nosie, brzydko mówiąc. Jaki wynik? Rezultat albo wskazówka, tak? Bo to można różnie traktować. Czwórka kielichów. I powiem tak, wasze nastawienie niezbyt fajne, bo w czwórce to wy macie już takie nastawienie: nie, nie będę się bawił. To już dajcie wy mi spokój, ja już nie chcę. To nie jest to, co ja chciałem, a tu ktoś do was wychodzi z czwartym kielichem, a wy... Takie wasze nastawienie. Więc jeśli chodzi o wynik, taki może być. Możecie nie być zachwyceni, no bo to otoczenie wam nie sprzyja, może liczyliście na wsparcie z którejś strony. Tutaj do końca nie byliście tacy pewni, co wy chcecie. Tutaj wybraliście tak intuicyjnie, w którym kierunku iść. Trochę tak po omacku idziecie. I możecie czuć takie, słuchajcie, szklanka do połowy pełna, znaczy pusta. O, to jest ta karta. Szklanka do połowy pusta. Takie wasze może być nastawienie. Natomiast we wskazówce bądź radzie traktowałabym to w ten sposób. Nie załamujcie się, nie marudźcie, nie narzekajcie, bo rozwiązania, możliwości, szanse na to, co wy sobie zaplanowaliście, są. Bo tu ktoś może do was wyciągnąć pomocną dłoń i to może być ta pomocna dłoń, tak? To może być ta pomocna dłoń. Nie stąd, tylko stąd. W tle czytania macie umiarkowanie.
To jest zachowanie równowagi, balansu, uzdrowienie sytuacji. Ale słuchajcie, a karta umiarkowania często nielubiana przez tarocistów, bo taka nic się tu nie dzieje, tak? Ale jest to numerologiczna piątka. I tak naprawdę zachowanie tego balansu i tego umiarkowania nie przychodzi od tak. Tu trzeba pracować jak w dwójce pentakli. Ta równowaga jest zachowana dzięki temu, że wkładamy jakiś wysiłek w nasze emocje. Jakiś wkład tutaj wnosimy. To nie przychodzi bezwiednie, to nie przychodzi samo. W umiarkowaniu osiągamy balans, równowagę, odzyskujemy zdrowie, ale dzięki działaniu. Działaniu. Pod spodem jeszcze kapłanka i kapłan. Czyli macie szansę, żeby projekty czy relacje były trwałe, stałe, ale musicie na razie doprowadzić do jakiejś równowagi, drogie raki, i co ważniejsze, o czymś jeszcze nie wiecie. Tutaj coś jest przed wami ukryte, bo kapłanka to są ukryte wpływy. Często inny partner też może być ukryty dla waszych oczu, o którym nie wiecie. No i co wróżki? Co tutaj od wróżek? Uzdrawianie, uzdrowiony, uzdrowiciel. Otacza cię uzdrawiająca energia. Czyli ta energia umiarkowania kończąca rozkład. To jest podstawa na wrzesień, czyli ten nów będzie powodował, że wasze działania powinny być ukierunkowane. Zresztą rozpoczęliście gwiazdę, to też mówiłam, że karta uzdrowienia i nadziei, wyjścia z choroby i tutaj umiarkowanie, więc albo z chorych relacji, z jakiejś toksyczności, z pułapek. Może tak być. Ale tutaj na pewno jest tak, że to uzdrowienie nie przyjdzie samo. Tutaj będziecie musieli wysilić się troszkę, włożyć jakiś wkład. Przeczytam jeszcze z książeczki, co tutaj jest dodatkowo na temat tej karty. Sytuacja, o którą pytasz, jest uzdrawiana. Ha, widzicie? Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Masz uzdrowicielskie zdolności, które możesz wykorzystać na swoją korzyść, a także by pomóc innym ludziom w uleczeniu. Proszę bardzo. Twoje życiowe cele związane są z uzdrawianiem.
Nawet jest taka informacja, znajdź pracę w ośrodku uzdrawiania albo załóż go sam. Proszę bardzo. Moi drodzy, to tak jak szewc bez butów chodzi, tak? <laughs> Uzdrowienie. Widzicie, nie wszystkie działania w naszym życiu służą jakimś namacalnym, szybkim efektom. Niektóre rzeczy potrzebują przestrzeni, czasu. Podchodzicie do tematu po raz któryś. Sytuacja potrzebuje dojrzeć. Potrzebuje wyczyścić może jakieś pole jeszcze z czegoś. Może nie wiecie o czymś, co wam zalega po kątach i nie pozwala pójść do przodu. Runa Kenas mówi o tym, że tworzycie coś z czegoś, co dla innych może już nie przedstawiać wartości, być jakimś złomem, żelastwem. A wy z tego cudeńka jesteście w stanie robić. Kwestią jest dobrze ukierunkować swoje działania, spalać się tam, gdzie warto się spalać, a nie walczyć z wiatrakami. Jeżeli coś wymaga uzdrowienia, jakaś sytuacja, to po prostu na ten moment tym się zająć. I nie załamywać się, że na razie wam miecz nie wychodzi, tak? Bo może trzeba najpierw zająć się ogniem w piecu, a dopiero później pracą nad mieczem. Bardzo fajny miesiąc. Myślę, że po okresie urodzin raki po prostu potrzebują takiego oczyszczenia i przyjdzie moment, że ruszycie z kopyta do przodu. Czego Wam życzę. Wszystkiego dobrego.